Adi numer sto czterdzieści ileś. <clears throat> Właśnie ratujemy pająka. Jak go ratujemy? Gaciami. Patrzcie to. Tu mamy, tu mamy Spidera. O, skubany, skubany myśli, że go nie widzimy. Na szczęście jest czarny. I teraz tak. Pajączku, pajączku, chodź tu do nas. Kochany pajączku. Wiecie, facet jest twardy do, do momentu, jak nie musi dotknąć pająka. Dlatego ja mam, ja mam w dłoni gacie. O, to są moje gacie. Zaraz w nie zna, złapiemy pająka. E, jak widzicie, pies również się przyłącza do akcji ratowniczej. I teraz tak. Nazwijmy go roboczo Bronek. Pająku Bronku, chcesz na wolność? Chodź. Chodź, pająku. O! Pająk, pająk Bronek się trochę opiera. O! Mamy, mamy gościa tutaj. Zobaczymy, bo z tego co wiem, to lubił siedzieć w łazience, podglądał mnie, jak robię siku. Ale teraz zobaczymy, jak go wypuścimy na, na dwór. Pająku Bronku. O! Idź, idź sobie do... Idź sobie znaleźć fajną pajęczycę. No, jak widzicie, ma doskonały gust. Nie chce opuszczać moich gaci. A my mu w tym pomożemy, bo idziemy do roboty. O. Hmm. Pewnie sobie poradzi.